Dzisiaj zaczynam redukcję. Moim planem i czymś, co najbardziej mnie motywuje do zaczęcia tej redukcji, jest nagranie dla Was filmu Tydzień jedzenia i już zaczęłam kręcić śniadanko, teraz obiad. Zapomniałam już nawet trochę, jak się gotuje, jak się te przepisy robi, ale się postaram. Później bardzo bym chciała zacząć biegać i mam taką misję, że zacznę takie małe trasy robić. Już sobie wybrałam, jakie trasy zacznę robić. Na początek wiadomo, jest mocna motywacja, <laughs> jak to zawsze. Wyobraźcie sobie, że drugi dzień, a my dzisiaj jedziemy do Warszawy. Mamy joba. Jechałam do środka, żeby nagrać i powiedzieć, że drugi dzień i to jest najgorsze. Jedziemy do Warszawy, jest dzień dziecka, mama zaprasza mnie w ogóle na pizzę. No wiadomo, trzeba się ogarnąć nadal, starać się jeść tyle, ile powinnam. I to jest chyba taka rada dla Was, że nigdy nie ma odpowiedniego momentu na redukcję, na, na to, aby zacząć, bo zawsze coś się wydarzy, zawsze będzie jakaś okoliczność, zawsze coś cię ktoś gdzieś zaprosi, zawsze babcia ma to ciasto, no ale jednak mimo wszystkiego trzeba spróbować. Ja na tej mojej pierwszej redukcji miałam Wigilię za miesiąc i też miałam takie, no nie, no zaraz święta, jak? I co? Całe święta, jadłam tyle, ile powinnam, byłam najedzona, było wszystko okej, tak się pocieszam. Wyruszamy do Warszawy, będziemy Wam nagrywać kolejne TikToki, reelsy i shortsy z kuchennymi rewolucjami i jedziemy na joba, jak mówiłam.
Mhm.
Ostatnio powiedziałeś w całym filmie, nie mam spodni.
Nie mam
Mógłbyś powiedzieć coś więcej dzisiaj?
Mam spodnie.
Dzisiaj nagrywamy trzeci odcinek Kuchennych Rewolucji na zasadzie, także muszę zjeść coś. No i wróciliśmy z tego jedzonka. Powiem Wam, że drugi dzień redukcji i jesteśmy w Warszawie. Pełno nowych restauracji, nowego jedzenia. No i...
A ja znowu nie mam spodni.
No i teraz tak sobie myślę, czy dobrze zjadłam. Mam nadzieję, że tak. I po prostu musiałam się poświęcić dla sztuki, dla naszego tutaj.
Ja wszystko zjadłem.
Nie wiem, ile zjadłam. Starałam się nie jeść dużo, ale było dosyć dobre, jadłam, nieważne. No, ale nadal nagrywam tydzień jedzenia i nadal jest okej. Jutro będzie podobnie. Jak ja nie lubię tego, że jest trasa zawsze. W trasie ciężko naprawdę o jakieś super produkty. A wiecie, co jest najgorsze?
To jest najgorsze.
Tak blisko, a tak daleko.
<laughs> Złote łuki.
Dzisiaj dzień dziecka to.
Dzisiaj drugi dzień. W mojej kuchni zaczynam robić twarz. Mam nawet dobry humor. Muszę tylko przeczytać dobrze scenariusz i lecimy. Mamy tutaj zbiór kosmetyków i rzeczy do herbaty. Umalowana, ogarnięta. I wyobraźcie sobie, że dzisiaj jeszcze nic nie jadłam, a zaczynamy ten dzień cudownymi kuchennymi rewolucjami cztery i po prostu idziemy właśnie do restauracji coś zjeść. Nie wiem, czy jestem zadowolona z tego, ile zjadłam w Granacie. Robiliśmy tam odcinek Kuchennych Rewolucji razem, także zobaczcie. Zjadłam dwa chinkali, jeden kawałek haczapuri, bakłażana i pół buraczka.
Ze śliwką.
Niestety liczenie kalorii dzisiaj jest takie bardzo intuicyjne na oko, ale byłam w czymś takim jak Fit Cake i jest to kawiarnia, gdzie są obliczone kalorie i zjedliśmy na pół Arizesa, który miał pięćset kalorii, coś takiego.
Czyli po dwieście pięćdziesiąt.
Po dwieście pięćdziesiąt, no. I wzięłam sobie do domu y, też y, więcej mojego jedzonka i jutro już na pewno będzie klasa. Jesteśmy w trasie, Cyprian właśnie myje szybę. Jak tam u pana? Piszczysz. Zaraz dojedziemy do naszego bagna.
Nasze bagno, no.
Hmm. No dzień dobry, wróciliśmy z Warszawy i chciałam wam pokazać, bo byliśmy w Fit Cake Żoliborz w Warszawie. To nie jest sponsor, po prostu są to policzone ciastka i to mnie bardzo, bardzo inspiruje. Cieszę się strasznie, że mogę je spróbować. Będę wam w ogóle mówić, jak smakują. W lodówce, mam nadzieję, przetrwały. A tu nadjeżdża Cyprian. Mamy tutaj deserek, słoiczek a la Monte, a la Cini Minis i tu jest tarta Rizes. Dzisiaj do herbatki, kawki wyjątkowo nie mam. Będę jadła tą tartę, bo się o nią boję po prostu. Te słoiki w lodówce mogą trochę być dłużej, a posmakujmy tartę. Bardzo przepraszam za warunki mojej prezentacji, ale tu się dzieją takie rzeczy.
Tutaj coś takiego. Trudno. Kąszę to. No problem, no, no sugar, no problem. Wybrałam jednak Cini Minis. I powiem wam, <gasps> już pachnie Cini Minis. Uh. sto sześćdziesiąt siedem kalorii. Bardzo mało. Test smaku. Mhm. Bardziej pianka. Mm. Kurde, mam takie poczucie dużego erytrytolu. Ojej. O kurde, ej, powiem wam, że to jest to, ten mem taki, że y, babka wymiesza sobie skyr i kakao i ole monte. To ja powiem wam, że ja chyba wolę zjeść coś normalnego mniej niż wielkiego, dziwnego. Jem cały czas to coś i jest tutaj skrobia kukurydziana i skrobia ziemniaczana. No i powiem wam, że lepiej kupić sobie batonik i masz sto kalorii, a to ma dwieście prawie i batonik jest taki konkretny. Dobra, otwieram okno. Oprowadzę was teraz po naszym pięknym bagnie.
Tak.
Nowe rzecz. Mamy zasiane winogrono. Tu mamy zasianą lawendę.
Zasadzone.
A co zasiane, zasadzone?
Sadzić wszystko. Siała, siała to baba Mak.
Tu mamy, mamy tu akurat obiadek. Ja jadłam jakby tutaj kaszę, a chłopaki pierogi.
Ukraińskie.
A tam mamy kulkę w kulce.
Ja mam siestę.
Zasadziliśmy pierwsze drzewo perełkowca. Także może za dziesięć lat będzie duże. Koło wjazdu jest lawenda, a tutaj trzmieliny i inne. Nie wiem do końca. Idę na dół po schodach. Dzisiaj właśnie Cyprian dokończył trzy stopnie. Zrobię wam teraz mały update, jak jest na działce. Tutaj pojawiły się jakieś eleczki. Tutaj będzie jeszcze jacuzzi, jak posprzątamy. I bardzo się cieszę z tego kąciku, jak widzicie. Bo bardzo, bardzo długo pracowali tutaj dziadkowie, babcia, dziadek i Cyprian. Ja tylko dzisiaj troszeczkę tam pomogłam, ale żeby ta ścianka wyglądała jak wygląda. No, ja się cieszę bardzo, w tych gazonach już jest coś zasiane, będzie rosło i no pięknie, agrowłóknina ładnie leży.
Że myślę, że ta ścianka naprawdę już jest do szyku. No i z tej strony wygląda to tak. <laughs> Mamy teraz bardzo dużo konsultacji z babcią, bo y, byliśmy w ogrodniczym jeden dzień, kupiliśmy pełno roślin, tak jak pokazywałam, zasadziliśmy to. No, musimy się trochę podedukować tą całą roślinność. Tutaj też jest ładnie skoszone. Położyliśmy agrowłókninę w te, w te gazony dzisiaj. I teraz wchodzę do altanki zmontować film. A tutaj mamy jeszcze nienadmuchane, dmuchane jacuzzi. Także niedługo będzie. To jakieś amelinium ma jakiegoś stworka małego. Pięknie tu jest. Ja chciałam tylko dodać od siebie, że tak jak zaczęłam tą redukcję i tak jak ta Warszawa pokrzyżowała trochę te plany, to znaczy nadal jest okej, tak naprawdę, nie jest to po prostu aż taka restrykcja, restrykcja. Wiem, że dobrze jadłam, tylko no bardzo ciężko chodząc do restauracji cokolwiek sobie wyliczyć. Ale spoko, myślę, że kolejne dni będą o wiele lepsze i jeśli chcecie, to oczywiście dołączcie się do mnie i zacznijcie razem ze mną zdrowo jeść. Ja się będę dzieliła tym, co jem, co robię, bo mam teraz w sobie bardzo dużo motywacji i myślę, że jestem na dobrej drodze. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmiku. Będzie bardzo szybko, jak wszystkie. Już teraz chyba trzy miesiące systematycznie vlogujemy. No, także pozdrowienia z drewnianego domku. Cześć.